Jak zarobiłyśmy 1 000 000 złotych w niecałe 1,5 roku? Tak, to jest fakt. Nasza Kobieca Akademia Biznesu w niecałe 1,5 roku zarobiła 1 000 000 złotych. I dostajemy od Was mnóstwo pytań. Jak Wy żeście to zrobiły? Kobiety, jak Wam się to udało? Podziwiamy Was, obserwujemy i powiedzcie nam, co zrobiłyście konkretnie, że doszłyście do takich rezultatów. Słuchajcie, my nie jesteśmy inne niż Wy, my nie jesteśmy specjalnie wyjątkowe, jesteśmy dokładnie takie same jak Ty, która teraz oglądasz nas na tym wideo i teraz powiemy Ci właśnie, co zrobiłyśmy i czego nie robiłyśmy, dzięki czemu doszłyśmy do 1 000 000 złotych w 1,5 roku.
Ja nazywam się Małgosia Klonowska.
I ja się nazywam Aleksandra Grzybek.
Razem z Olą założyłyśmy Kobiecą Akademię Biznesu, specjalnie stworzoną dla Polek z całego świata, coachek, trenerek, mentorek, psycholożek, które pragną, tak jak my, takich samych rezultatów finansowych jak nasze koleżanki z zachodu.
W Akademii uczymy, w jaki sposób postawić solidne fundamenty biznesowe i w jaki sposób wyskalować Twój biznes tak, abyś mogła regularnie pozyskiwać klientów i zarabiać, również sprzedając ofertę premium i abyś mogła pracować z dowolnego miejsca na ziemi.
Nasze dzisiejsze rezultaty finansowe, jakie osiąga Kobieca Akademia Biznesu, nie są przypadkiem i nie są tak na dobrą sprawę sukcesem overnight, jak to się mówi na zachodzie, ale są wynikiem pracy, którą my z Olą włożyłyśmy nie tylko i wyłącznie w ten biznes, ale przede wszystkim w nas. I dlatego postanowiłyśmy z Olą właśnie nagrać to wideo, zaprosić Ciebie do bycia z nami tutaj przez całą długość tego nagrania, ponieważ powiemy Ci dokładnie, co my żeśmy zrobiły i w jaki sposób żeśmy to zrobiły, że Kobieca Akademia osiągnęła 1,5 roku 1 000 000 złotych przychodu. Więc serdecznie Cię zapraszamy, żebyś z nami tutaj pozostała. Jeśli też jesteś zainteresowana naszymi treściami, żebyś kliknęła na dzwoneczek, żebyś zrobiła subscribe, żebyś też podzieliła się tym nagraniem z inną cudowną, wspaniałą kobietą, która też pragnie zmienić swoje rezultaty finansowe, zacząć świetnie zarabiać, podróżować po świecie i spełniać marzenia swoje i swoich bliskich.
Słuchajcie, kobiety, my dzisiaj zrobimy tak zwany no bullshit approach, czyli powiemy Wam dokładnie, co stoi za naszym sukcesem i pokażemy Wam, co robiłyśmy, ale również czego nie robiłyśmy w naszym biznesie. I porozmawiamy sobie z Gosią tak na luzie i jednocześnie pokażemy Tobie, jak drobne zmiany, wydawałoby się, że drobne zmiany mogą wpłynąć na ogromne rezultaty. Więc przede wszystkim, co chcemy obalić, to jest to, że tylko i wyłącznie strategia stoi za sukcesem w biznesie.
Ja Wam powiem z mojego doświadczenia, że ja z Małgosią, budując Kobiecą Akademię Biznesu, wykorzystuję praktycznie tę <laughs> samą strategię, którą wykorzystywałam w swoim poprzednim biznesie. Natomiast w moim poprzednim biznesie ponad 2 lata zajęło mi, aby dojść do 20 tysięcy euro, czyli do 100 tysięcy złotych. A tutaj z Małgosią 20 tysięcy euro, czyli 100 tysięcy złotych zarobiłyśmy w ciągu tak naprawdę pierwszych 6 tygodni. I strategia jest dokładnie ta sama, ale to, co się zmieniło, to ja się zmieniłam, zmieniło się to, co ja mam w głowie, czyli mój mindset i zmieniła się moja energia. I zaraz powiemy o tym zdecydowanie więcej. Natomiast chcemy, aby to wybrzmiało, że to nie strategia stoi za sukcesem w Twoim biznesie, ale Twoja energia, dlatego że Twoja energia to jest wibracja, to jest częstotliwość, na jakiej Ty jesteś. To jest tak, jakbyś mogła sobie wyobrazić radio. Jeżeli włączasz radio i przekręcasz gałką radiową albo wciskasz plusik czy minusik, żeby zmienić częstotliwość, to na określonej częstotliwości jest określona stacja radiowa. Czyli na przykład jeśli słuchasz radia Z, to jest to na przykład 92,6. Jeżeli jest to RMF, to jest 93. Nie ma możliwości, abyś nastawiła się na słuchanie radia Z, jeżeli jesteś na częstotliwości 105. Nie ma fizycznie takiej możliwości. Jeżeli ustawisz się na częstotliwość Radia Maryja, to nie usłyszysz Radia Z. To jest fizyka, to tak nie działa. I dokładnie tak samo jest w biznesie. Jeżeli jesteś na częstotliwości, to nie działa, to się nie może udać, ludzie nie kupują, ludzie nie mają pieniędzy, ludzie nie są zainteresowani moimi produktami, moimi usługami, to nie ma możliwości, abyś przyciągała klientów, abyś była magnesem na tych klientów, aby oni chcieli do ciebie przyjść i od ciebie kupić. Więc pytanie jest, jaka jest twoja energia w biznesie? Ponieważ ja wiem, wcześniej, jak budowałam swój biznes, na samym początku pracowałam bardzo ciężko, pracowałam bardzo dużo, ale jednak te rezultaty przychodziły bardzo wolno. Ale ja Ci powiem, jaka była moja energia. To była moja energia. Moi klienci nie mają pieniędzy, moi klienci to często są osoby bezrobotne, moich klientów nie stać na pracę ze mną, moi klienci nie zapłacą za moje produkty, więc fizycznie ja nie mogłam mieć świetnie prosperującego biznesu.
Kiedy zmieniłam to podejście, kiedy weszłyśmy we współpracę też z Małgosią i postawiłyśmy naszą kobiecą Akademię Biznesu, ja już długo, długo, długo nie byłam w energii. Moi klienci nie mają pieniędzy, moich klientów nie stać, ludzie nie mają pieniędzy, moi klienci nie kupią moich produktów. My weszłyśmy z Małgosią w budowanie akademii na zasadzie budujemy imperium. Nasi klienci mają pieniądze. Nasi klienci kupują za stawki premium. My przyciągamy najlepszych, najwspanialszych, najwspanialsze klientki do naszej akademii. My nie zaglądamy do portfela naszym klientkom, ponieważ nasze klientki mają pieniądze, a jeżeli nie mają, to są resourceful i znajdą pieniądze, aby zainwestować w pracę z nami. Widzicie różnicę?
I wiecie, my mamy świadomość tego, że dla niektórych to może brzmieć jak czary mary i że my bardzo często w świecie, w którym żyjemy, szukamy takich totalnie namacalnych, fizycznych dowodów na to, które by potwierdziły, że my możemy coś też osiągnąć, że możemy coś zrobić, że przecież trzeba wykonywać konkretne zadania, żeby te konkretne zadania dawały rezultaty. I oczywiście to jest prawda, my w żaden sposób tego nie negujemy. My z Olą też jesteśmy zodiakalnymi pannami i jesteśmy totalnie, nasza etyka pracy w ogóle to jest level master i bardzo dużo pracujemy, ale sama praca, słuchajcie, to nie wszystko, bo gdyby sama praca definiowała sukces, to mężczyźni czy kobiety, które bardzo intensywnie pracują fizycznie, byliby milionerami. I my wiemy, że nie chodzi o generalnie sam aspekt pracy fizycznej, bo sama praca fizyczna czy praca mentalna, umysłowa nie definiuje sukcesu, ale ten mindset, to w jaki sposób my się stawiamy w tych działaniach, to w jaki sposób my działamy, budujemy biznesy, w jaki sposób posługujemy naszych klientów, w jaki sposób my rozwijamy siebie i jaką mamy tutaj wizję, ponieważ my musimy mieć taką świadomość tego, że działamy na wielu wymiarach, my działamy na wielopłaszczyznowo. I jeśli ty uznajesz za swoją jedyną prawdę, że wszystko to, co jest fizyczne, to jest prawdziwe i to jest jedyne, co jest doświadczalne, to będziesz miała ciągle dużo wyzwań w swoim życiu. Będziesz ciągle szła pod górkę, ciągle będziesz sfrustrowana, ciągle będziesz zirytowana, że życie rzuca ci kłody pod nogi. A to nie jest prawda, ponieważ my wszyscy jesteśmy plugged into the source, my wszyscy jesteśmy połączeni z energią boską, my wszyscy jesteśmy połączeni z energią kreującą. Jeśli tylko i wyłącznie zauważymy i zrozumiemy aspekt tego, że nas jest dużo, there's so much more to us than just a human body, tak, czyli physical body, czyli jest dużo więcej w nas niż tylko i wyłącznie aspekt człowieczeństwa, ale jest też aspekt duchowy i zaczniemy działać w takiej po prostu jakby aligned way, czyli w takiej po prostu jakby akceptacji i harmonii pomiędzy światem duchowym a światem fizycznym, Zaczynamy po prostu aktywować te energie kreacyjne, które zaczynają zupełnie inaczej wpływać na nasze rezultaty, bo to wpływa tak na sprawę to, w jaki sposób my się pokazujemy w tym biznesie. To wpływa na to, w jaki sposób my sprzedajemy swoje oferty, w jaki sposób my tworzymy te oferty, w jaki sposób wychodzimy do świata, w jaki sposób tworzymy swoje media społecznościowe, czy w jaki sposób budujemy relacje też z innymi ludźmi. Więc ja na przykład bardzo często lubię podawać na przykład chociażby naszym klientkom w Akademii, że jeśli jesteś sobie w stanie wyobrazić przykład siebie, postaci, która działa wielowymiarowo, tak? No i wszyscy słyszymy i wszyscy znamy ten aspekt mind, body and spirit, tak? Twój umysł, czyli twój mind, ja nie mówię nawet tutaj o umyśle logicznym, tylko mówię a propos divine mind, który jest umysłem generalnie z kreacji boskiej. Tak na sprawę on jakby, ty z poziomu świadomości jakby dyktujesz i tworzysz i kreujesz wszystko, czego pragniesz. Natomiast jeśli spojrzymy tylko i wyłącznie nawet na dwa aspekty, na aspekt po prostu twojego ducha i twojego ciała, tak? Bo twój duch po prostu siedzi w tobie, tak? I on tak na dobrą sprawę jakby będzie ciebie wspierał w twoich wyborach i on zawsze chce dla ciebie jak najlepiej, a twój umysł jakby pomaga mu w tym wszystkim, żeby wybierać odpowiednią drogę. Więc jeśli nawet jesteś sobie w stanie wyobrazić siebie przykładowo, że jedziesz, nie wiem, na trzypasmówce, tak? Niech to będzie ta trzypasmówka, ta autostrada, która leci z tego, nie wiem, z Warszawy do Gdańska sobie polecimy, tak? I jeśli sobie wyobrazisz, że na jednym pasie jedzie twój umysł, na drugim pasie jedzie twoje ciało, na trzecim pasie leci twój spirit, czyli twój duch. Warunek jest jeden, żeby dojechać z Warszawy do Gdańska, wszystkie trzy elementy muszą dojechać w tym samym czasie. One wszystkie tak na dobrą sprawę muszą być spójne i one muszą zmierzać w tym samym kierunku. Nie ma takiej możliwości, żeby twoje ciało jechało w jedną stronę, twój umysł w drugą stronę, a twój duch po prostu się miotał między jednym i drugim, tak? Czyli żebyś miała wymierne rezultaty w swoim biznesie, ty musisz być przede wszystkim skoncentrowana na to twoje, na miejsce, do którego zmierzasz, czyli ten twój point of destination. I poprzez decyzję, czyli w swoim umyśle podejmuję decyzję, że ja się przemieszczam z Warszawy do Gdańska. Dla mnie to jest mój goal, to jest dla mnie mój cel. Możemy ten Gdańsk nazwać chociażby rezultatami finansowymi. Możemy ten Gdańsk określić jako twoje pragnienie biznesu, które ma świetne rezultaty. I jeśli ty w swoim umyśle uznasz, że to jest dla ciebie jedyna niepodważalna prawda, żeby dojechać do tego miejsca, to z poziomu umysłu ty mówisz do swojego ciała, hej, jedziemy tą autostradą, idziemy do przodu, tak? I co robi generalnie spirit? Spirit jakby reaguje na to, co mówi umysł, czyli nie twój umysł logiczny, nie umysł ludzki, bo to jest z poziomu ego, tylko z miejsca jakby divine creation.
I wtedy generalnie ten spirit, czyli ta energia tej kreacji boskiej wchodzi wręcz w to ciało i przesuwa do przodu. Więc możesz sobie to wyobrazić jako to paliwo napędowe generalnie dla tego ciała, które pcha to ciało do tego miejsca, w którym ty chcesz być. Więc jeśli ty w swojej głowie zaczniesz kreować, tak jak Ola powiedziała, nasi klienci nie mogą się doczekać, żeby współpracować z nami. Nasi klienci ustawiają się w kolejce, nasze oferty świetnie się sprzedają. Nasza oferta jest najlepsza na rynku, nie ma drugiej takiej oferty na rynku. To jest normalne, że ludzie płacą nam nasze stawki. To jest normalne, że ludzie nie mogą się doczekać, żeby z nami współpracować. I jeśli ty w swojej głowie, w swojej świadomości, ja nie mówię o umyśle logicznym, zaczniesz kreować swoją nową prawdę, że to jest twój cel, to jest ten kierunek, w którym ty zmierzasz, to z poziomu energetycznego nie ma opcji, żebyś ty nie dojechała do celu. Ponieważ co się dzieje w tym miejscu? W tym miejscu generalnie tworzysz punkt zaufania i wiary w to, że ty do tego celu dojedziesz, tak? Czyli ty nie kwestionujesz tego, że ci się nie uda. Ty nie kwestionujesz tego, że ty tam nie dojedziesz. Ty nie kwestionujesz tego, że przykładowo zaraz, nie wiem, złapię kapcia, zjadę na pobocze i już nigdy więcej nie dojadę do tego Gdańska, tylko ja ufam, że jeśli nawet zjadę na to pobocze, to ja będę, przecież mam koło zapasowe, to mogę zmienić to koło, mogę wjechać, mogę wsiąść do tego samochodu i pojechać dalej. I dokładnie tak samo jest z nami. Jeśli my budujemy w sobie wiarę i przekonanie, że mamy wiarę w proces, że my cały czas zmierzamy generalnie do celu, cały czas się przemieszczamy w tym kierunku, w którym chcemy, wykonujemy pewne działania, oczywiście, które są nienegocjowalne w biznesie, tak, bo my nie możemy leżeć, pachnieć, bo manifestacja tak nie działa, tak, manifestacja loves movement, czyli lubi generalnie ruch, tak, czyli ciało fizyczne też się musi ruszać, żeby ciebie doprowadzić do tego miejsca, ale twoja głowa musi napędzać to ciało, twój umysł, przepraszam, musi napędzać to ciało, tak, więc jeśli ty masz wspierający mindset, który ciebie kieruje, który ciebie po prostu motywuje, który ciebie tak na sprawę popycha nawet do tego, żeby dojechać do tego miejsca, czyli do tego Gdańska w tym przypadku, to nie ma opcji, żebyś tam nie dojechała. I to jest dokładnie to samo, co my żeśmy z Olą tak na dobrą sprawę zrobiły w Akademii i to jest dokładnie to miejsce, z którego my budujemy Akademię, ponieważ my mamy niepodważalne przekonanie, że my z Olą budujemy imperium, że my budujemy jedyne takie miejsce we wszechświecie, jedyne takie miejsce, gdzie my naprawdę możemy pomóc kobietom, takim samym jak ty, takim samym jak my. Ja wychowałam się w Warszawie na 10. piętrze w bloku. Ola jest z Łodzi. Mimo że mieszkamy od ponad 20 lat za granicą, ja w Irlandii, Ola w Hiszpanii od kilku lat, wcześniej w Anglii i też w innych krajach, to my nie jesteśmy w żaden sposób inne od ciebie. I nam też się kiedyś wydawało, że żeby osiągnąć sukces, to trzeba się być w czepku urodzonym, albo że trzeba mieć Bóg wie jakie connections, albo żeby trzeba naprawdę być w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, żeby ten sukces został zdefiniowany przez kogoś, przez to potwierdzenie świata zewnętrznego, żebyśmy my mogły na przykład mieć takie, a nie inne rezultaty.
No i prawda jest taka, że nie. Ola zaczęła generalnie dzisiaj swoją wypowiedź stwierdzeniem, że strategia to jest pikuś w procesie osiągnięcia sukcesu w swoim biznesie. Mindset, słuchajcie, to jest 95% sukcesu. Jeśli my w swojej głowie nie mamy niepodważalnego, to się po angielsku tak ładnie mówi, undeniable conviction, czyli niepodważalnej pewności, przekonania, że jesteśmy w stanie osiągnąć ten sukces i codziennie nie wykonujemy działań, które nas doprowadzają do tego sukcesu, to my nie jesteśmy generalnie w stanie osiągnąć tego sukcesu. I ja też taki jeszcze jeden przykład dam. Ja akurat lubię metafory, bo one świetnie nam po prostu obrazują naszą codzienność, nasze życie i to, w jaki sposób to wszystko wszędzie działa dokładnie tak samo, tylko my tego nie widzimy, bo pędzimy w tym świecie, tak? I ja na przykład bardzo lubię ten przykład z nauką jazdy na rowerze, że każdy z nas jeździ na rowerze. Niektórzy może są dzisiaj aktywni jako dorośli, może niektórzy są trochę mniej aktywni, ale każdy z nas w okresie dzieciństwa się nauczył jeździć na tym rowerze. I ja jeszcze w życiu nie poznałam osoby, która by mi powiedziała, słuchaj, wsiadłam na rower z przekonaniem, że ja nigdy na tym rowerze nie pojadę. Wręcz przeciwnie, my żeśmy wszyscy wierzyli w to, że metodą prób i błędów zawsze się nauczymy jeździć na tym rowerze, że albo nas tata, albo mama, albo dziadek, albo wujek tym kijkiem będzie trzymał z tyłu na tym rowerze, albo niektórzy mieli 4 koła i mogli jeździć na 4 kołach, a potem te kółka się zdejmowało, ale każdy z nas miał to zaufanie w to, że dotrze do tego celu. Więc gdybyśmy my miały dzisiaj z Olą powiedzieć, co jest największym wyznacznikiem naszego sukcesu, to jest zbudowanie w nas wiary w to, że sukces jest dla nas nieunikniony. Że jeśli codziennie będziemy się stawiały w tym biznesie, jeśli codziennie będziemy pokazywały się w tym biznesie, jeśli codziennie my będziemy dawały wartość innym, bez kwestionowania, bez wątpliwości, bez podważania swoich umiejętności, to sukces jest nieunikniony. Więc dla kogoś nasze obecne rezultaty mogą powiedzieć, Boże, w ogóle spełnienie marzeń. Dla nas jest to ogromna taki moment bycia humble, bycia tej pokory, takiej wdzięczności względem nas samych, kim my byłyśmy rok temu, kim my byłyśmy 2 lata temu, ale też tego, kim my się stajemy w tym procesie, ponieważ my widzimy, jak dużo dobra generalnie to, co my robimy, wnosi w życie innych osób i my z tego miejsca działamy. I to tak na dobrą sprawę, myślę, że Ola tutaj się ze mną zgodzi, przynosi jakby największą wartość w kreacji tej rzeczywistości, spełnienia naszych marzeń i tego kierunku, tego naszego Gdańska, do którego my zmierzamy.
Dokładnie tak. Wiecie co, jest takie powiedzenie, że pieniądze to jest efekt uboczny. I to naprawdę tak jest. My z Gosią wyszłyśmy z misją stworzenia jedynego takiego miejsca we wszechświecie dla Polek z całego świata, które pragną takich samych rezultatów jak nasze koleżanki z zachodu.
My się absolutnie nie różnimy i Ty również nie różnisz się od Melanii z Nowego Jorku, czy od Amandy z Australii, czy od Britney z Wielkiej Brytanii. My wszystkie jesteśmy tak samo mądre, utalentowane i mamy takie same możliwości. Pytanie tylko, czy my z tego skorzystamy i czy my będziemy codziennie, consistently, regularnie wykonywały pewne działania w biznesie i przede wszystkim codziennie stawiały się w tym biznesie jako ta wersja nas, która ma prosperujący biznes, która ma dobrze prosperujący biznes i która pomaga innym. I jeżeli będziemy się stawiały w takiej pozycji każdego dnia, to rezultaty przyjdą, to pieniądze też przyjdą, klienci przyjdą, możliwości przyjdą, tak po prostu się wydarzy, bo to, jak powiedziała Małgosia, to jest nieuniknione. I właśnie mówiąc o tym, jeszcze wejdziemy troszeczkę głębiej. My z Gosią powiedziałyśmy, że stawiamy imperium, budujemy imperium. I my z Gosią jesteśmy przekonane, że budujemy to imperium każdego dnia. I teraz my przestałyśmy zadawać sobie pytania jakiś czas temu, co my mamy zrobić, aby zbudować imperium, tylko zadajemy sobie inne pytanie. Kim my mamy być, abyśmy mogły zbudować to imperium? Kim ja, Ola i kim Małgosia mamy być każdego dnia, jak mamy myśleć, jak mamy się zachowywać, jak mamy się pokazywać, jak mamy podejmować decyzje, z jakiego miejsca mamy podejmować te decyzje, aby zbudować imperium. I my z Małgosią mamy nienegocjowalne rutyny nasze w ciągu dnia. O poranku, po przebudzeniu, wieczorem, zanim pójdziemy spać, w ciągu dnia, nawet przed nagrywaniem tego wideo, my mamy konkretne rutyny, które my wykonujemy, które nas programują na to, jaką my mamy być osobą, jaką mamy być CEO w naszym biznesie, aby nasz biznes mógł budować imperium. Bo teraz zobacz, jest zupełnie inna energia na zasadzie, o Boże, muszę szybko nagrać wideo, bo tutaj, nie wiem, muszę jechać, dziecko odebrać ze szkoły i w ogóle dobra, let's go. A zupełnie inna energia jest, ja buduję imperium. Ja dotykam Polek na całym świecie, które jak usłyszą tę wiadomość, to to z nimi zarezonuje i to im pokaże światełko w tunelu. Być może dzisiaj ich biznes nie jest dochodowy, być może dzisiaj nie wiedzą, co mają zrobić, ale jak tego posłuchają, to je to zainspiruje i da im to taką iskierkę kolejną do działania, aby jednak nie porzucały tego swojego biznesu, aby jednak keep going i aby osiągnęły swoje cele. Z taką energią wchodzimy nagrywać dla Was wideo i taką energię wybieramy. I teraz my wybieramy, z jakiego miejsca my podejmujemy nasze decyzje. I my z Małgosią podejmujemy decyzję z miejsca, w którym chcemy być a nie z miejsca, w którym jesteśmy teraz. My dzisiaj, tak, zarobiłyśmy ponad już 1 000 000 złotych w naszym biznesie, natomiast jak zaczynałyśmy, jak stawiałyśmy akademię, nie miałyśmy tego miliona, ale my myślałyśmy w takich kategoriach. Naszym pierwszym celem było poprowadzenie pierwszego wyzwania i chciałyśmy zarobić 20 tysięcy euro i to się stało. Naszym kolejnym celem było, żeby mieć sześciocyfrowy biznes w euro, zarobić 100 tysięcy, pierwsze 100 tysięcy euro. I z tej pozycji podejmowałyśmy decyzje. Czyli jakie to były decyzje? Czy mamy my zainwestować w coacha, mentora, który nam pokaże, w jaki sposób tam dojść? Czy my mamy zainwestować w reklamę? I czy my mamy zainwestować w reklamę 5 euro, czy mamy zainwestować w reklamę 1000 euro? Nie mając jeszcze tego 1000 euro na koncie, ale podejmowałyśmy decyzję, ok, jeżeli chcemy zarobić 20 tysięcy, to możemy zainwestować 1000. Jeżeli zatrudniałyśmy osoby do naszego teamu, które miały nam pomóc wyskalować nasz biznes, też były różne opcje, były opcje za 7 tysięcy, były opcje za 6 tysięcy, były opcje za 10 tysięcy. Też nie miałyśmy tych może pieniędzy fizycznie na naszym koncie, ale zadawałyśmy sobie pytanie, ok, czy nasza wersja naszych milionowych Gosi i Oli, co ona by zrobiła? W zeszłym roku o tej porze poleciałyśmy razem do Chicago, ponieważ ja biegłam maraton w Chicago. W Chicago mogłyśmy zostać w Airbnb gdzieś na obrzeżach miasta, ale podjęłyśmy decyzję nie, zostajemy w centrum miasta, w downtown Chicago, gdzie samych biegaczy było ponad 50 tysięcy plus ich rodziny i w downtown Chicago zostałyśmy w Hiltonie, tak? Cena tego hotelu nie była maleńka, umówmy się, ale zadałyśmy sobie pytanie, ok, podejmujemy decyzję jako wersja nas, która już ma te pieniądze, która jest abundant, która zasługuje na to, aby jeżeli lecimy do Ameryki, być blisko mety, być blisko miejsca startu maratonu, nie martwić się, w jaki sposób mamy dojechać o godzinie 5 rano na start i być bezpieczne, czy mamy ciułać te pieniądze i zastanawiać się i ściskać, czy zainwestować, czy nie zainwestować, czy zapłacić, czy nie. My cały czas podejmujemy decyzje z miejsca, w którym chcemy być versus miejsca, w którym jesteśmy. I my wiemy, że to, co my teraz mówimy, może być, no come on dziewczyny, dajcie mi strategię, tak? Powiedzcie mi 1, 2, 3, 4, 5, to zrobiłyśmy, aby zarobić 1 000 000 złotych. Strategia to jest 5%. Mindset i energia to jest 95%. My Ci możemy dać każdą strategię, ale jeżeli Twój mindset i Twoja energia nie będzie na określonej częstotliwości, nie będzie na tej trzypasmówce to wszystko ze sobą spójne, tak jak powiedziała Małgosia, to nie ma opcji, żeby to się udało. Więc zadaj sobie Ty pytanie, Z jakiej wersji siebie ty podejmujesz decyzję? Czy z wersji siebie, która jest dzisiaj i na przykład może nie ma klientów, czy z wersji siebie, która już ma super prosperujący biznes? I okej, być może świat 3D pokazuje Ci dzisiaj, że tych klientów nie ma, ale znowu wracamy do dyscyplinowania naszego umysłu. Czego Ty chcesz? Na czym Ty się skupiasz? Bo czasami jest tak, że wypuścisz jakąś ofertę, ludzie kupią, czasami jest tak, że wypuścisz ofertę, ludzie nie kupią, ale to nie definiuje Ciebie. To nie definiuje Ciebie jako, że z Tobą jest coś nie tak albo z Twoim biznesem jest coś nie tak. Tylko znaczenie, jakie Ty temu nadajesz, będzie wpływało na to, w jaki sposób Ty się czujesz, w jaki sposób Ty się zachowujesz i jakie masz rezultaty. Więc teraz pytanie, w jaką Ty wersję wchodzisz każdego dnia? My z Małgosią codziennie osadzamy się w tej wersji nas, która już osiągnęła nasze cele, która już osiągnęła określony poziom przychodów. Czy to było 10 tysięcy na miesiąc w akademii, czy to było 20 tysięcy, czy to był nasz jeden z launchy, który przyniósł 35 tysięcy w tydzień. My się osadzamy w tym każdego dnia. My podejmujemy decyzje, w co mamy zainwestować w naszym biznesie, ale też w życiu prywatnym na podstawie tego, kim my jesteśmy. My patrząc na nasze paznokcie, tak, nie siedzimy i przez 2 tygodnie, 2 miesiące nie patrzymy na odrost <laughs> naszych paznokci, tylko umawiamy się do kosmetyczki i idziemy na paznokcie. Bo nasza wersja, która jest abundant, która jest super bogata, która wpływa na innych ludzi, ona wygląda w określony sposób, ona się zachowuje w określony sposób i ona podejmuje decyzje w określony sposób. Więc teraz pytanie do Ciebie. Czy Ty codziennie osadzasz się w roli kobiety, którą Ty się masz stać, abyś Ty mogła osiągnąć swoje cele? Większość ludzi robi to troszeczkę odwrotnie. Mówią tak, jeśli ja będę miała to i to, to będę mogła robić to i to i wtedy będę to i to. Czyli na przykład, jeśli będę miała nowy dom, to wtedy będę sobie siedziała z filiżanką kawy na tarasie, patrząc na ocean i wtedy będę szczęśliwa. To nie działa w ten sposób. Ty najpierw masz być szczęśliwa, masz osadzać się w tej roli, że pijesz tę filiżankę kawy na tarasie, patrząc na ocean, abyś mogła wejść w tę rolę i abyś mogła mieć to, czego pragniesz, czyli tutaj ten wymarzony dom. Więc jeszcze raz pytanie do Ciebie. Czy Ty codziennie osadzasz się w tej roli kobiety, którą masz być, aby móc osiągnąć swoje rezultaty?
Dajcie nam znać, czy podobają Wam się takie treści, ponieważ dzisiaj to jest dosłownie kropla w morzu tego, co my żeśmy poruszyły i kierunku, w którym możemy pójść tak na dobrą sprawę, więc dajcie nam koniecznie znać w komentarzu, czy chciałybyście więcej takich tematów, ponieważ my naprawdę bardzo mocno z Olą wierzymy, że to właśnie ta praca wpłynęła na to, że my żeśmy zarobiły do tej pory takie, a nie inne pieniądze. Dzięki właśnie tej pracy my dalej idziemy do przodu, dalej się rozwijamy, dalej tworzymy niesamowite projekty, które nie do końca jeszcze nawet widzą światło dzienne, ale też po prostu wiemy, że jeśli my się nie podzielimy tym, no to też nie byłoby to fair z naszej strony, bo jeśli my możemy Tobie pokazać drogę, jeśli weźmiesz tą wiedzę, jeśli zaczniesz to wdrażać, jeśli zaczniesz to robić, to Twoje rezultaty też się zmienią. Więc serdecznie zapraszamy Ciebie przede wszystkim do tego, żeby zostać tutaj z nami na tym kanale, żeby kliknąć subscribe, żeby dać nam znać w komentarzu, czy chcecie zobaczyć więcej takich treści. My z Olą z przyjemnością nagramy. To jest nasz temat przewodni, my w ogóle uwielbiamy tę tematykę i bardzo, bardzo dużo rozmawiamy na ten temat, ponieważ widzimy, że to jest coś, co właśnie, że ta magia wokół całej tej tematyki, integrowanie tego w sobie bardzo mocno wpływa na nasze rezultaty w naszych biznesach oraz w Kobiecej Akademii Biznesu. Więc mamy nadzieję, że Ciebie żeśmy dzisiaj zaintrygowały, zainteresowały i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.